A dzień dobry, witam wszystkich. Chciałem dzisiaj pokazać Wam, jak w jaki prosty sposób można wyczyścić naszą felgę. To do, dokładnie to zrobić taką polerkę, żeby były czyste aluminium, czyli taki ładny, no jak lustro, można powiedzieć, że można zrobić z felg aluminiowych. Ta felga jest już pra- praktycznie skończona. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda efekt taki już prawie pod koniec. Jakbym docierał jeszcze tutaj więcej, to bym zrobił typowe lustro, żeby było po prostu, można było się przejrzeć przed nimi. Mi wystarczy efekt taki, jak w tym momencie jest. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądały te felgi, tylko chciałem po prostu na początku pokazać, o co mi chodzi. Będziemy czyścić felgi, tak jak tutaj widać. O, i teraz Wam pokażę, jak wygląda felga przed zdemontowaniem w moim przypadku. Jak mam po prostu tutaj ją no, poniszczoną totalnie. Zobaczcie tutaj ranty, wszystko. No, krawężniki robią swoje i dlatego po prostu zrobimy tutaj małą renowację. Po prostu tu mamy elementy, które są, że tak powiem, najbardziej odstające. Tutaj mamy wewnątrz pomalowane na szaro, a tutaj mamy za, z, bezbarwnym zrobiony sam, samo aluminium, pomalowane bezbarwnym lakierem fabrycznie, tak wychodziły te felgi. Ja Wam za chwilę pokażę, jak można zrobić no, domowym takim sposobem, gdzie ktoś zawsze może zaoszczędzić parę złotych i sobie odnowić te felgi w miarę możliwości i tam swojego zapotrzebowania. Więc przechodzimy do następnego etapu. Na początek pokażę nam rzeczy, które będą niezbędne do do przeprowadzenia odnowienia naszych felg. E, wiadomo, każdy robi po swojemu, ale ja pokażę to, co ja użyłem, jaki efekt osiągnąłem. Jakbym docierał jeszcze więcej tutaj, to powstaje lustro i wtedy już jest super, ale mi już w zupełności wystarczy, nie będę dalej tego docierał, no bo nie ukrywam, że jednak to trochę czasu schodzi. Dobra, musimy kupić sobie farbę jakąś, niekoniecznie tej firmy, może być inna, ale chodzi tutaj do aluminium, żebyśmy mieli pastę po prostu typowo do aluminium. Ona kosztuje gdzieś koło dziesięć złotych. Ta jest w miarę ok, jestem zadowolony z jej efektów. Dalej robimy tak. Pokażę na tej już praktycznie zrobionej feldze. Och kurczę. Kupujemy papiery ścierne różnej, różnej grubości. Jest tak, ja zaczynałem tutaj, nie ukrywam, ale od tych naprawdę poniszczonych felg zaczynałem setką. Najpierw idzie setka, czyli tak jak ja miałem setka. Później poleciałem cztery setką, żeby z, zmniejszyć już te porysowania, zarysowania, które powstały przy zdzieraniu tego lakieru najgorszego. I y, później na koniec już z wodą sobie dałem tysiąc pięćset papier y, i Na koniec idzie już polerka. Ja mam tutaj taką maszynę z portalu internetowego, dosyć tania, ale po prostu robotę robi. No na kompresor wiadomo, może być elektry-, elektryczna, jak ktoś ma, żeby ręcznie tego nie robić. Dobra, więc zaczynamy czyszczenie. Tak wygląda już felga umyta, yy, gotowa już do po prostu do pa-, do papieru ściernego przygotowana. Słuchajcie, najlepiej by było tak, jakbyście sobie tą felgę wzięli i chemią jakąś wymyli, żeby później tego już nie robić, e, ponieważ na, tutaj na aluminium dajemy tylko pastę, która no konserwuje, ale wiadomo, mocna chemia, którą się daje tutaj, żeby te czarne, czarne brudy wymyć, to niestety jest dosyć mocna i możemy mieć ślady. Dlatego najlepiej później po efekcie wyczyszczenia tego na myjni myjemy samą wodą te felgi, przetrzeć szmatą tylko i w zupełności wystarczy. Dobra, bierzemy papier setkę i lecimy wokoło te tutaj elementy. Zaraz zobaczycie, jak to będzie po kolei wyglądać. Dobra, lecimy. Słuchajcie, pierwsze co tylko zrobiłem to tutaj po, że tak powiem, po dwóch, trzech minutach wyczyszczone, mm, tak jak było tu porysowane. Słuchajcie, tego wiadomo, tutaj yy, były bardzo głębokie rysy, tak samo jakie są tutaj. Yy, muszę się liczyć z tym, że nie będę tego aż tak czyścił, ponieważ to zejdzie spo-, bo dosyć sporo, ponieważ jakbym czyścił więcej, no to by to zeszło, ale no dosyć sp-, głębokie są te, te rysy, więc ja je jeszcze trochę wyczyszczę i zostawiam to. Niektórzy będą mówić, że po co setką, że bardzo rysują felgi tego. Okej, spokojnie, my to później wypolerujemy, damy papier później już taki, który będzie to, te rysy nam zmniejszał, czyli czterysta. Na koniec damy tysiąc pięćset, tutaj już na mokro polecimy i wtedy no, efekt będzie już przed samą Przed samym polerowaniem naprawdę spory. Naprawdę ok. Dobra, lecimy dalej. Ok, felga wyczyszczona już papierem setką. Wygląda tak. Wiadomo, jak jeździcie papierem, to trzeba uważać, tak jak u mnie tutaj, na te elementy, które nie będą polerowane. Wiadomo, nie, nie da się uniknąć, że czasami gdzieś tam ręka pójdzie i się to porysuje. Zmieniłem troszeczkę maszynę, nie na kompresor, bo ten kompresor już głowa mnie bolała od tego, więc takim sprzętem robię. I powiem Wam, że jest dużo lepiej, dużo szybciej i efektywniej. Mm, dobra, w tym momencie papier czterysta idzie w ruch. Dobra, chcę, żebyście zobaczyli teraz różnicę. Jak wygląda struktura tutaj po papierze czterysta, która poleciała, a jak wygląda tu. Te głębsze zarysowania, o takie co widać może, o tu, a tu. Tu jest już wygładzone i jeszcze na to pójdzie papier tysiąc pięćset. Tu w tym momencie będę robił to i jest taka różnica. O, tu widać te, ta strona zrobiona, a ta jeszcze nie. Jeszcze tak widać tak jakby chropowate, srebrne, ale dochodzimy już do powoli do setna. Czyścimy teraz na mokro papierem tysiąc pięćset. Lecimy całość wokoło. Elementy, które, które po prostu czyściliśmy tutaj papierem ściernym, to musimy wszystko teraz wyłagodzić, te wszystkie zarysowania. Wiadomo, czym dłużej będziemy tarli, tym więcej będzie, lepszy będzie efekt, o tak. Dobra, teraz zobaczcie, jak wygląda felga już po, po papierze tysiąc pięćset na mokro. Spłukałem go tylko wodą, bo był, była po prostu brudna. E, tak już mamy efekt w tym momencie. Teraz bierzemy się za polerowanie, czyli tak, pasta ta co pokazałem e, do aluminium e, i bierzemy sobie maszynkę do polerowania. Chyba że ręcznie ktoś będzie chciał, no to też można, trochę więcej roboty, ale nakładamy pastę i jedziemy. Pasta powoduje to, że ta powłoka, która no tu jest czyste aluminium, będzie po prostu dłużej nam się utrzymywał ten efekt takiego e, chromu, no tego lusterka. Więc pasta no musi być, wypoleruję to, bo i tak uważam, że jest dużo lepiej niż było. Koszty nieduże, a jednak polerujemy. Dobra, mamy efekt osiągnięty taki na koniec. Po wypolerowaniu. Mi się wydaje, że jest ok, dużo lepiej niż było. Tu zdjęcie macie na boku, jak wyglądała, a jak wygląda teraz. Dobra, ja kończę, idę kolejne koło. I jak komuś pomogłem, to łapka w górę. Pozdrawiam i życzę sukcesu.